Wyobraź sobie, że ktoś włamuje się do Twojego domu, przystawia Ci pistolet do głowy i mówi, że jak w ciągu trzydziestu dni nie nauczysz się stać na rękach, to Cię zastrzeli. Wiadomo, że w okresie tych trzydziestu dni, jeżeli <laughs> zależy Ci na życiu, dołożysz wszelkich starań, by na tych rękach nauczyć się stać. Wyeliminujesz wszelkie dystrakcje i ukształtujesz środowisko w taki sposób, by maksymalnie sprzyjało nauce tej umiejętności. Życie bardzo często stawia nas w sytuacjach, w których no właśnie nie mamy wyboru. Musimy zmierzyć się z jakimś problemem. I często możemy to wykorzystać, sami sobie narzucając jakiś problem, z którym, z którym musimy się zmierzyć, ale no, zabawnie się powtórzę, ale problem tkwi w tym, że jeżeli nie ma konieczności, żeby spróbować coś pokonać, to bardzo często zaczynamy rozważać, czy w ogóle coś zrobić. Zaczynamy analizować, czy coś może wyjść, czy coś może właśnie nie wyjść. Boimy się panicznie porażki. A czemu my się tej porażki boimy? Tak właściwie prawdopodobnie ta porażka w żadnym stopniu nie wpłynie na nasze życie. To nie jest taka sytuacja właśnie jak podałem, gdzie skrajnymi po prostu konsekwencjami będą śmierć, jak się nie nauczymy stać na tych rękach. A i tak pewnie w okresie tych trzydziestu dni, ze względu na tą konieczność, byśmy nauczyli się stać, więc bez sensu jest rozważać, czy nam coś wyjdzie, czy nie wyjdzie, jeżeli nie mamy wystarczających danych, by określić prawdopodobieństwo sukcesu. A zamiast tego powinniśmy się bezpośrednio skupić na działaniu, a nie w nieskończoność prokrastynować. Nasz mózg, tak jak już mówiłem, jest genialnym sabotażystą. On cały czas będzie nam podkładał jakieś scenariusze najgorsze, najbardziej pesymistyczne, dlaczego coś może nie wyjść, albo dlaczego coś może wyjść. I musimy mieć świadomość, że o ironio, nasze ciało zbytnio nie sprzyja osiągnięciu sukcesu w tych czasach. Chociażby weźmy pod lupę homeostazę, proces odpowiedzialny za zachowanie równowagi w naszym ciele i choć potrzebny do przeżycia, bo powinniśmy mieć regularną temperaturę ciała, jakieś stężenie P H w krwi, to na przykład można się kłócić, że dlaczego nasz organizm, kiedy jesteśmy szczęśliwi, chce, żebyśmy byli neutralni z powrotem. Oczywiście też warto to z drugiej strony rozważyć, bo dlaczego nasz organizm, kiedy jesteśmy smutni, chce, żebyśmy byli szczęśliwi? To już o wiele fajniej brzmi, bo w sumie nie szczęśliwi, tylko neutralni. Trochę to podkoloryzowałem, ale w każdym razie to warto to mieć na uwadze, że możemy to wykorzystać, bo ten mechanizm ma sens. Jak już to ta szala w sumie przechyla się na to, żebyśmy cały czas zestresowani chodzili z pełną ilością kortyzolu w naszym krwiobiegu, bo przecież taki prehistoryczny człowiek to o wiele lepiej mu wyszło, żeby on cały czas był czujny, zmartwiony, bo rzeczywiście czyhało na niego zagrożenie wszędzie za rogiem. Teraz żyjemy w kontrolowanym świecie i nie musimy się martwić tym raczej, że zza krzaków w parku wyskoczy nam niedźwiedź i nas zje.
Więc instynkt trochę anachroniczny, choć pewnie nadal bardzo potrzebny, to mimo wszystko możemy go wykorzystać, bo skoro nasz organizm chce, żebyśmy tkwili w stanie neutralnym i cały czas wyplenia z nas te emocje, pozytywne czy negatywne, to no właśnie gdy czujemy coś negatywnego, na przykład jesteśmy źli, te hormony złości są wypompowane do naszego krwiobiegu i chodzimy nabuzowani, to już po dziewięćdziesięciu sekundach wszystkie są wyczyszczone z naszego krwiobiegu i powinniśmy teoretycznie wrócić do stanu neutralnego. No to ktoś teraz może się kłócić, że dlaczego w takim razie potrafię chodzić zdenerwowany przez no dłuższy okres niż ten dziewięćdziesiąt sekund. Dnia, niektórzy pewnie nawet dniami, miesiącami, tygodniami. No dlatego, że w ciągu tych dziewięćdziesięciu sekund my cały czas sami się nakręcamy. My nakręcamy tą złość i w kółko w okresie tych, już się powtarzam, dziewięćdziesięciu sekund wydzielana jest dodatkowa porcja tych hormonów złości. Co więcej, w ogóle jakbyśmy cały czas tkwili w tym stanie, to musielibyśmy się coraz bardziej denerwować i coraz więcej tych hormonów wydzielać, bo tu ponownie wchodzi ta homeostaza i na przykład uzależnienia w taki sposób działają, że one, bardzo wiele z nich, dysregulują kompletnie na przykład układ dopaminowy i nagle, żeby być w stanie neutralnym, potrzebujemy jakiejś bazowej ilości dopaminy, która wyrasta ponad jednak taką przeciętną normę, która powinna w nas być, więc takie zwykłe czynności, które również dają nam tą dopaminę, w ogóle przestają nam dawać szczęście, tylko są potrzebne, żebyśmy tkwili w tym stanie neutralnym. A przez to, że one nie dają nam szczęścia, nie chce nam się ich robić i no taki po prostu tragiczny, wpadamy w taki tragiczny łańcuch, gdzie coraz ciężej, ciężej jest z tego wyjść. Więc tak jak podsumowując, dopaminę możemy, ten cały system homeostazy, wykorzystać na naszą korzyść. A wracając z tej całkiem długiej dywersji do sytuacji bez wyboru, to bardzo często właśnie przez to mamy tendencję do zwlekania. Gdybyśmy po prostu rzeczywiście postawili się w sytuacji, w której musimy coś zrobić. Sami, na przykład sami sobie nałożymy jakiś deadline, tylko bardzo ważne jest to, żeby on występował jako czynnik zewnętrzny, gdzie nie mamy już kontroli. On zostanie postawiony i nie możemy go usunąć, bo tylko wtedy pojawia się rzeczywista konieczność wykonania czegoś, bo w innym przypadku będą tego jakieś realne konsekwencje, mniej lub bardziej dotkliwe i czasami te konsekwencje też są potrzebne, żebyśmy poczuli, jakie negatywne emocje są związane z porażką, jakie emocje wywołuje u nas przegrana, bo następnym razem, gdy na przykład będziemy chcieli coś odpuścić, to sobie je przypomnimy, jak beznadziejnie czuliśmy się z tym, że czegoś nie zrobiliśmy, nie przyłożyliśmy się bardziej do czegoś, albo po prostu się nie przygotowaliśmy.
I jak tragicznie później się z tym czuliśmy, jak tragiczne to było w skutkach. Więc czasami ta porażka jest rzeczywiście potrzebna. Ale kiedy postawimy się rzeczywiście w takiej sytuacji, gdzie już jako czynnik zewnętrzny nas ogranicza i musimy coś wykonać, to bardzo często, tak jak w pierwszym przykładzie, zaczniemy eliminować wszelkie dystrakcje i starać się zrobić wszystko, by daną rzecz osiągnąć, dzięki czemu staniemy się o wiele bardziej produktywni. To jest coś genialnego, jeżeli rzeczywiście dobrze to wykorzystamy, ale jednocześnie trzeba naprawdę być szczerym z samym sobą, że jest to rzecz, która musimy zrobić i narzucić na siebie sami taką presję po prostu. Życie w ogóle samo bardzo często, tak jak mówiłem, stawia nas w takich sytuacjach i przykładem o bardzo dużej wadze jest według mnie ścieżka zawodowa. Siłą jakby my możemy się podczas niej postawić. Mamy tak naprawdę, wydaje mi się, dwa wybory, takie główne, przyjęte przez społeczeństwo. Pierwszy, no to ten taki najbardziej oczywisty, czyli szkoła, studia, praca na etacie. A druga to pójście na własne, założenie jakiejś działalności i staranie się samemu coś zrobić, pracując sam dla siebie. Znaczy no nie sam dla siebie, bo zakładając firmę raczej pracujesz dla klientów, ale chodzi o koncepcję, że ty jesteś swoim szefem, więc oczywiście przejście na tą drugą ścieżkę może nastąpić w dowolnym etapie życia. Tak mi się wydaje, że mając pięćdziesiąt lat nie ma żadnego przepisu prawnego zabraniającego otworzenia firmy, więc nie mówię, że jak pójdziemy pierwszą ścieżką, to jest koniec i kropka. Nie mówię, że w ogóle którakolwiek ścieżka jest lepsza, bo po prostu nie wiem, nie przeszedłem jeszcze żadnej z nich dokładnie, więc nie mogę ocenić. W każdym razie, ja już teraz, na tym etapie życia, wiem, że zaczynam i chcę podążać ścieżką drugą. Chcę mieć własną działalność, bo to bardziej sprzyja osiągnięciu moich celów po prostu materialnych. W materializmie nie ma nic złego, jesteśmy materialnymi istotami w materialnym świecie o materialnych potrzebach, więc według mnie nie ma co tego komplikować i kłócić się o jakieś bardziej szczytne cele. I żeby mieć te rzeczy materialne, żeby spełnić te materialne marzenia, to muszę być takim i siakim przedsiębiorcą. Więc mając to na uwadze, wiem, że muszę na to pracować i sam siebie teraz postawiłem w sytuacji, w której nie mam wyboru, jak pracować na to, by zostać przedsiębiorcą, jakim chcę być. Moje życie w tym momencie wygląda w taki sposób, że albo idę do szkoły, albo pracuję, albo robię trening. I nic więcej. Te trzy rzeczy w różnych kolejnościach, czasami po dwa razy dziennie.
To żeby być w stanie systematycznie wykonywać każdą z nich, szczególnie prac-, pracę, bo trening akurat i szkoła to jest trochę konieczność, trening wszedł mi w nawyk, bo trenuję już bardzo długo, więc żeby jeszcze dołożyć do tego pracę, potrzebuję bardzo dużego czynnika, który, no nie chcę użyć tego słowa motywującego mnie, bo motywacja jest taką bardzo zgubną emocją, na której nie można bazować, no ale potrzebuję takiego silnika, takiego paliwa napędowego do tego mojego silnika we mnie i takim najbardziej pierwszym systemem ochronnym, kiedy mi się nie chce, to jest dyscyplina. Dyscyplina jest zdecydowanie potrzebna w, na każdej płaszczyźnie naszego życia, jeżeli chcemy jakieś konkretne rzeczy osiągnąć, bo zwykle osiągnięcie czegoś, jakiegoś konkretnego celu wiąże się z monotonią wykonywania jednej czynności w kółko i w kółko, a z czasem nie chce nam się po prostu tej rzeczy robić, szczególnie jak jest ona ciężka i wymagająca, to mamy ochotę zrezygnować, więc dyscyplina jest czymś, co pomaga nam, nawet kiedy nam się nie chce robić coś. No mówię o czymś oczywistym, ale nawet tej oczywistej rzeczy ludzie nie potrafią aplikować. A dyscyplina jest czymś, co możemy w sobie w ogóle zwiększać, budować. W naszym mózgu jest rejon neuroplastyczny. No nie, nasz mózg jest neuroplastyczny i w nim jest rejon odpowiedzialny za dyscyplinę. Nazywa się przedkora zakrę-, przednia kora zakrętu obręczy. Musiałem sobie napisać, bo strasznie ciężka nazwa. I u osób otyłych na przykład jest ona znacznie mniejsza niż u wyczynowych sportowców. No myślę, że całkiem oczywiste, że jedna grupa raczej potrzebuje więcej dyscypliny. I dlaczego? A z uwagi, że nasz mózg jest neuroplastyczny, to kiedy śpimy w głębokiej fazie snu, ten rejon z czasem potrafi się powiększać, co no, jest czymś niesamowitym, bo okazuje się, że nagle dyscyplina jest czymś, co możemy w sobie wyćwiczyć. Czym ten rejon większy, tym łatwiej będzie nam robić rzeczy, których nie chcemy robić. To jest coś po prostu pięknego. Wracając jeszcze do sytuacji, no to czasami wydaje mi się, że ta dyscyplina, szczególnie na początku, a te początki są najcięższe, może właśnie między innymi ze względu na to, może być niewystarczająca. No a gdy dyscyplina jest niewystarczająca, to właśnie jako taki ostateczny fundament ochrony przed prokrastynacją i niezrobieniem czegoś, według mnie jest właśnie konieczność. Bo wydaje mi się, że na przykład mi osobiście dyscyplina by nie wystarczyła, żeby tyle na przykład nad tym biznesem pracować, nad tą mapą, bo I tak robię już bardzo dużo rzeczy, których mi się nie chce robić. Czasami jak wracam do domu i nawet nie mogę w spokoju obiadu zjeść, bo już muszę pracować, to no nie chce mi się tego robić. I wtedy zaczynam sobie myśleć, że okej, odpuszczę to teraz, ale co będzie konsekwencją tego? I zaczynam rozumieć, że konsekwencją tego nie będzie uzyskanie przyszłości, jaką chcę. Nie będzie, ja na tą przyszłość muszę zapracować. I tutaj pojawia się ta konieczność, że w takim razie, jeżeli chcę, jeżeli no nie mam innego wyboru i muszę wziąć odpowiedzialność za swoje życie, no to będę musiał pracować, nawet jak mi się nie chce. I tutaj sama ta dyscyplina by nie wystarczyła, ale przychodzi konieczność i ze względu, że konieczne jest na to, to, żebym zapracował, nagle i tak to robię. Ważne jest też właśnie, żeby wziąć odpowiedzialność za nasze życie. To jest coś ciężkiego, ale jednocześnie bardzo wyzwalającego. Jakby na tym nie myśleć, to wszystko, co praktycznie nam się przytrafia, może nie to, co się przytrafia, bo na większość rzeczy, które się dzieją, nie mamy wpływu, ale to, jak do nich podchodzimy i to, jaką emocje one u nas wywołują, to my jesteśmy za to odpowiedzialni. I świadomość tego, że tak właściwie na naszą przyszłość też możemy pracować. To, co my robimy, ma gigantyczne znaczenie, więc też nie można uciekać od tego w taki sposób, że nie mamy wpływu na większość rzeczy, która się dzieje, bo mamy wpływ na to, jak na nie zareagujemy. Też w sumie nie tylko emocjonalnie, tylko realnie, fizycznie, w świecie rzeczywistym, jak do tego podejdziemy. Czy zaczniemy, jak coś, na przykład, nie wiem, jakiś system przestanie funkcjonować, to czy zaczniemy budować kolejny, czy się załamiemy, no to to od nas zależy. I wzięcie tej odpowiedzialności jest niesamowicie wyzwalające, bo okazuje się, że nagle wszystkie rzeczy, które chcemy osiągnąć, są dla nas do osiągnięcia. To bardzo wyzwala, bo wszystkie te odległe marzenia stają się czymś, co możemy rzeczywiście posiąść. Czy to, nie wiem, jeżeli to są jakieś miejsca, które możemy rzeczywiście odwiedzić. Dobra, nie wiem, czy wszystko omówiłem. Wydaje mi się, że tak. Wszystko omówione, więc bardzo fajnie. Żegnam.